Hejka, witajcie w kolejnym filmie. Tak, wreszcie nagrywam na ten kanał. Słuchajcie, chyba przerwa trwała aż rok, tak mi się wydaje, że to było coś około roku. Było to spowodowane wieloma rzeczami. Po pierwsze, trzy kanały. Ja mam trzy kanały w tym momencie i na wszystkie coś tam nagrać, wrzucić jakiś raz, no jednak wymaga to sporo czasu właśnie. Kolejna sprawa, no to właśnie ten brak czasu, szczególnie w czasie szkoły. No pod koniec szkoły wiadomo, trzeba było ogarniać te wszystkie rzeczy. Ja teraz od nowego roku idę do liceum, więc to też wymagało więcej pracy. Na szczęście dostałam się do tego, co chciałam, tak więc cieszę się bardzo. No i kolejna sprawa, która wpłynęła na tą długą przerwę, to telefon. Otóż ja nagrywałam głównie telefonem, ponieważ aparat nagrywał w takiej samej jakości mniej więcej, a wygodniej mi było po prostu telefonem. A mój telefon no już się przestarzał. Po prostu zamuliłam go i używałam go. Ja bardzo dużo jakby wymagam od telefonu w codziennym użytkowaniu, bo ja bardzo dużo mam zdjęć, no właśnie filmów i takie rzeczy, więc używam też bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo, więc to przeciąża telefon i on szybko się wykorzystuje. Dlatego mój telefon już średnio się nadawał do nagrania filmów, na przykład nagrywałam film godzinę, a później wrzucam na komputer do programu do montażu i patrzę, że tam pół godziny z tego materiału to jest zacięcie i w ogóle zacięty jest obraz, dlatego to było bardzo słabe. I odechciewało mi się nagrywać na tamtym telefonie. Teraz od dzisiaj mam nowy telefon. Pewnie będą pytania, więc od razu mówię, jest to Samsung Galaxy S8 i od razu chciałabym Was poprosić, abyście coś mi doradzili. Jeśli widzicie, że jest, nie wiem, jakaś słaba jasność, jest słabe coś tam, po prostu proszę Was, żebyście mi to doradzili. Od razu mówię, jeszcze jedna rzecz. Nagrywam teraz, witam się z Wami o pierwszej albo drugiej w nocy. Nie wiem, nawet mam zasłonięty zegarek przez lampę, więc nie widzę. I właśnie, kolejna sprawa. Jest jasno u mnie, dlatego że mam lampę, którą dał mi mój kolega. Jeśli to oglądasz, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz, bo bardzo mnie to ułatwia. Dał mi ją głównie ze względu na to, żebym mogła nagrywać chomika w nocy, ponieważ chomik niestety nie wychodzi w dzień, przez to też mam utrudnione nagrywanie filmów na ten kanał. Ta lampa jest super i mogę jej też właśnie teraz użyć. Bardzo przedłużam i od razu mówię, ten vlog może być bardzo, bardzo długi i nie wiem, jeśli wyjdzie za dużo materiału, to go po prostu podzielę na dwie części, będzie pierwsza część i druga część, bo właśnie nie powiedziałam, że nagrywam vloga, w ogóle jestem takim nieogarem, bo jak mówiłam, no po takiej długiej przerwie to w ogóle mam ten nowy telefon, dlatego mogę się mylić, mogę coś tam chrzanić w czasie, mogę się dłużej zastanawiać, więc po prostu no wybaczcie mi te błędy, jestem nowa w tym telefonie, bo wiadomo, jak się ma nowy telefon, to tak jest się takim właśnie nieogarniętym w niektórych sprawach. Pierwszy raz w ogóle nagrywam coś na nim. Jakość mam nadzieję, że jest lepsza. No wiadomo, teraz jest noc, więc to też tak ciężko ocenić. Ale mam nadzieję, że jest lepsza, chociaż nagrywam kamerą przednią, a jakbym nagrała tą z tyłu, to myślę, że była jeszcze lepsza, ale już się nie chcę bawić w takie rzeczy, bo bym siebie nawet nie widziała. Może zacznę wreszcie mówić o tematyce tego filmu.
Otóż tak, będzie to vlog z Sopotu. Stwierdziłam, że nagram za Was vloga, chcę powrócić z vlogami, bo uwielbiam vlogi, bo można i pogadać, i coś pokazać, i właśnie jakiś taki nawet rozszerzyć jakiś temat. Oczywiście mam też pomysły na inne filmy, mam cały notesik z filmami na wszystkie moje kanały, dlatego postaram się je realizować po kolei. Będą takie filmy, ale to jest vlog, witam Was we vlogu. <laughs> Znowu, kurczę, naprawdę aż nie wiem, o czym mam mówić, bo mam tak dużo rzeczy do powiedzenia Wam po takiej długiej przerwie. Wyjeżdżam do Sopotu, wyjeżdżam razem z moją kuzynką i już jutro, właściwie to dzisiaj, no bo jest już po 12 w nocy. I jest to wyjazd na 2 tygodnie. Ale nie jest taki zwykły wyjazd, nie jedziemy tam odpoczywać, plażingować, tylko jedziemy tam pracować. Pieniądze mi się bardzo przydadzą, głównie ze względu na zwierzęta. Ja na króliki ostatnio wydaję fortunę, naprawdę mam 3 króliki, w czym jednego hodowlańca, więc jedzenia idzie potąd. A najgorzej to jest z weterynarzem, bo ostatnio naprawdę też tak samo, no niestety bardzo dużo wydałam na weterynarza, no ale wiadomo, że tego się nie ominie, tak? To jest zdrowie i na tym nie oszczędzam, nigdy na tym nie oszczędzam. W ogóle na zwierzętach nie oszczędzam, bo po prostu chciałabym im zapewnić godne życie i im je zapewniam, ale do tego potrzeba pieniędzy, więc jeśli jest taka okazja zarobku, to jak najbardziej korzystam. A zresztą myślę, że fajnie spędzimy czas, dlatego że jedziemy tam we dwie i no jest to Sopot, jest to morze i tak naprawdę pracujemy 6 godzin dziennie. W ogóle pracujemy dla fundacji, ale nie będę mówiła w tym momencie na temat nic z tej pracy w tym vlogu, dlatego że chcę nagrać osobny film, ponieważ myślę, że będzie to interesowało niektóre osoby, bo jest to praca dla nieletnich. Nie to, że od 16, bo ja przecież 16 jeszcze nie mam. 16 kończę 7 sierpnia, a wyjeżdżam no tam 13 lipca. Dlatego to mogą wykonywać naprawdę młode osoby bardzo. Dlatego chcę o tym powiedzieć, bo myślę, że jest to ciekawy temat. Rano i wieczorem zależy, na którą godzinę będziemy miały zmiany. Mamy czas dla siebie, więc myślę, że fajnie go będziemy spędzać. Teraz kwestia pakowania. Są to 2 tygodnie, więc no dość długo, ale też no nie jest jakoś masakrycznie, tak nie jest to miesiąc ani nic. Ale z drugiej strony podobno warunki mieszkaniowe są bardzo słabe, no bo to czego się spodziewać, jak oni tutaj to mieszkanie zapewniają. Brakuje wielu rzeczy, dlatego ja je musiałam jakoś spakować do walizki, no dodatkowo wiadomo ubrania, takie standardy. No, ale moja walizka tak samo nie mogła być za duża, bo jedziemy w kilka osób samochodem i po prostu one by się nie zmieściły, więc <laughs> musiałam spakować takiej naprawdę małej walizki. Nie wiem jak ja to zamknę, tą walizkę, bo już tam mam popakowane te rzeczy, ale jak zamknę, nie mam pojęcia. Tam obstawiam, że będę Wam głównie pokazywała, co robimy i tak dalej, nie będę się rozpowiadała, bo no tak to jest w takich miejscach, jak jest więcej osób, że ciężko się rozgadać, dlatego że ja się nie mogę skupić wtedy.
Najzwyczajniej w świecie. No i tutaj mam jeszcze kosmetyczkę, którą muszę dopakować do końca, ale to zrobię rano, wiadomo, jak tam już zużyję niektóre kosmetyki, użyję rano, no to je dopakuję, już tak na bieżąco. Ale mam jeszcze sporo rzeczy dzisiaj do zrobienia. Po pierwsze, jaram się strasznie tym telefonem, no bo kurde, no kto by się nie jarał nowym telefonem. Jaram się, żeby sprawdzić te wszystkie funkcje i w ogóle, chociaż już dzisiaj tak go długo ogarniałam. Ale mam w planach tak, posprzątać królikom dzisiaj, bo muszę to zrobić przed wyjazdem, dlatego że będą się opiekowały nimi moje siostry, a później one tam jeszcze gdzieś wyjeżdżają, więc będzie się nimi opiekowała moja mama. Natomiast chomikiem będzie się opiekował mój tata, dlatego też mu muszę, a właściwie to jej ogarnąć. Rozpisałam im całą dietę, opiekę, wszystko na kartkach. Ja tak zawsze robię, jak komuś zostawiam zwierzaki pod opieką, no ale oczywiście pod telefonem będziemy, więc nie ma tutaj problemu żadnego. I tak w ogóle stwierdziłam, że nie mam innej opcji, żeby się do Was odezwać w jakiejś innej porze, bo mówię, teraz będę miała te rzeczy do roboty, a rano wyjeżdżamy o 9:00, więc nie przedłużam, bo nie chcę, żebyście się zanudzili tutaj. Do usłyszenia, do zobaczenia o innej porze. Hejka, witajcie! Dzisiaj jesteśmy już trzeci dzień w Sopocie. Teraz idziemy, bo dzisiaj mamy na 14 idziemy, a teraz sobie idziemy do fundacji, do Sopockiego Uszakowa, dlatego że stwierdziłam, że trzeba skorzystać, bo jeśli już jesteśmy w tym mieście, jest tutaj fundacja, to czemu by nie pomóc, jak mamy wolne przed pracą. Więc myślę, że będzie fajnie, nie będę wam tam raczej nagrywała, no bo w końcu idziemy tam, żeby pomóc, posprzątać, nakarmić, a nie żeby się rozpowiadać, nagrywać, dlatego po prostu tak się chciałam do Was odezwać, bo przypomniałam sobie, że w ogóle się do Was nie odzywałam, a wczoraj też fajnie spędziłyśmy dzień, bo po pracy poszłyśmy sobie na gofry, na plażę o 12 w nocy, więc naprawdę było bardzo, bardzo fajnie i śmiesznie. To też w ogóle Sopot o tej godzinie to jest jedna wielka impreza, tyle Wam mogę powiedzieć, więc jeśli ktoś by był, to no polecam przyjść po prostu pośmiać się z tych wszystkich ludzi, bo to jest bardzo śmieszne, jak zagadują, zapraszają na drinki i takie rzeczy. A jeśli jeszcze, wiecie, ja te kwiatki sprzedawałam, to ludzie rozpoznawali nas na przykład i później podchodzili wieczorem i to już bez tych kwiatków, więc to tak też śmiesznie rozpoznajesz tych ludzi, oni ciebie i w ogóle naprawdę bardzo śmiesznie i bekowo, szczerze Wam powiem, bo jest to jakaś praca, wyzwanie, ale z drugiej strony, gdyby nie było takich ludzi, którzy właśnie są inni niż wszyscy, to nie byłoby to zabawne i takie urozmaicone. I ogólnie dzisiaj jest dyżur karmienia, ale zapewne będzie coś jeszcze do posprzątania, bo tak słyszałyśmy, dlatego przychodzimy. I myślę, że jeszcze przyjdziemy kilka razy, jak się uda. Im więcej, tym lepiej, bo to wiadomo, że trzeba skorzystać, jak już tutaj.
Uwaga, moi drodzy, teraz akcja szybka, muszę wam coś powiedzieć bardzo ważnego. Idąc z kuzynką do sklepu, nagrywam na białe tło jak na razie, tak specjalnie. Idąc z kuzynką do sklepu znalazłyśmy pudełko, w którym słyszałyśmy miauczenie i oto taki kotek był w tym pudełku. Zobaczcie, jaki on jest malutki w porównaniu do mojej dłoni. Kupiłyśmy mu od razu podkłady, karmę suchą, mokrą, to co myślimy, że będzie potrzebne. Oczywiście no później zainwestujemy w coś lepszego, ale tak na szybko trzeba było no coś ogarnąć, wiadomo. Ma już tam swój kącik. Ale jesteśmy w pracy tak naprawdę, więc to jest tajemnica, że on tutaj jest, więc na hardkorze lecimy takim niezłym, bo gdyby się ktoś dowiedział, mogłoby być słabo. Więc jest tutaj w tajemnicy, kryjemy kota w pokoju, ale warunki zapewniamy mu jak najlepsze, tak więc będzie bezpieczny i już mamy dla niego domek, już moja znajoma go przygarnie, też będzie miał tam super, więc w sumie dobrze wyszło, że go znalazłyśmy, bo przynajmniej będzie miał fajny domek. Okej, więc jesteśmy teraz na plaży. Na szczęście mi się przypomniało, żeby wam nagrać. Siedzimy już sobie tutaj jakiś czas, no nie wiem, z pół godziny. I jeszcze pójdziemy do Subway. <laughs> Naprawdę my tutaj tyle jemy, że to jest jakiś hit. I na wagę ona się strasznie bała wejść, no ale cóż. Nie widać w ogóle mojego palca, ale tam te światełka są promy, statki, jakieś takie sprawy. A tutaj jest to molo w Sopocie. No to takie myślę, że każdy słyszał o molo w Sopocie, nie każdy może był, ale tak ono wygląda. A tak wygląda to wszystko, co wam przed chwilką pokazywałam z lampą i chciałam zobaczyć z ciekawości, jak to będzie widać, ale tylko tak naprawdę się podświetlił tutaj piasek, nic więcej. Siemka, aktualizacja. Jesteśmy teraz na plaży, ale z niej wróciłyśmy i poszliśmy do Maka, tak żeby zdążyć przed jego zamknięciem, bo dzisiaj niedziela, więc do pierwszej w nocy jest otwarty. I my sobie jeszcze teraz siedzimy na plaży, mamy ręczniki i tutaj wzięłam sobie w McDonaldzie frytki. Trochę mi się rozwaliły i to ciastko, ja uwielbiam te ciastka, to jabłkowe właśnie najbardziej lubię. Ono wygląda tak i jest pyszne, jest wszystko jeszcze cieplutkie, więc sobie teraz zjemy i obyśmy nie zasnęły. Hejka, ja się na chwilkę zatrzymałam, bo ogólnie idziemy teraz do sklepu, do Lidla. Jest już dość późno, około 13, 14, dzisiaj mamy pracę na 17. Idziemy kupić borówki, bo w Lidlu są takie pyszne borówki. Plus ja sobie kupuję dwa croissanty, bo zawsze mam tak rano, że jednego sobie jem w drodze jako drugie śniadanie, a kolejnego biorę tam na przerwę w czasie pracy. Kotek był u weterynarza, okazało się, że jest to dziewczynka i że dostała już tabletki na odrobaczanie, jedną, kolejną za 10 dni dostanie, to już ja jej dam, jak w domu będziemy. Zdrowa jest, wszystko jest ok, więc super. Tak naprawdę Już ładnie je, ma energię. Na początku to było tak, wiecie, że jeszcze nie chciała jeść, nie chciała się w ogóle załatwiać. Teraz pod łóżko nam robi, że masakra. Pod nasze łóżko, pod łóżko koleżanek, więc w ogóle śmiesznie. Okej, jesteśmy już w Lidlu i niestety borówek już przecenionych tak fajnie nie ma, są w normalnej cenie, a wcześniej były o połowę tańsze. A sorry za tamto, że mi się ucięło, ale coś mi się pochrzaniło z pamięcią, nie wiem, czy już jest okej. Jak mi się będzie tak ucinało, no to coś będę musiała pokombinować, bo jeszcze, jak mówiłam, nie ogarniam do końca tego telefonu. Wezmę sobie te krasanty i może jeszcze coś. Ogólnie tak fajnie jest w tym Lidlu chłodno, bo przedwczoraj było bardzo zimno, ciągle padał deszcz, natomiast dzisiaj jest taki upał, że fajnie tak jak się wchodzi tutaj właśnie, jest tak fajnie chłodno, że super. Tutaj są, uwielbiam je, uwielbiam. O nie, ja nagrywam z lampą, teraz widzę w odbiciu, bez sensu, muszę wyłączyć. Dobra, mam już dwa krasanty. To pyszne monte kupiłam sobie wczoraj, więc jeszcze na pewno dzisiaj będę jadła. Mega jest, polecam wszystkim. I tak samo tą sałatkę. Ona jest jako taki fajny obiadek, czy śniadanie, kolacja, jak kto woli. Bardzo też polecam. Bardzo taka pożywna, dobra. Dzień dobry. Ja poproszę kartą.
Można spróbować.
Ja powiem Wam jeszcze jedną rzecz odnośnie tej samej pracy, że w tym momencie my jesteśmy, no tutaj te dziewczyny, które sprzedają te kwiatki, zbierają na fundację, jesteśmy takimi sprzedawcami i ta solidarność między właśnie tymi osobami, które coś sprzedają czy zbierają na tym deptaku, jest zarąbistą rzeczą, bo wszyscy jakby zagadują, uśmiechają się do siebie i nigdy bym nie zagadała do na przykład faceta, który sprzedaje balony, a teraz jest naprawdę takim naszym przyjacielem fajnym, więc to jest naprawdę fajna sprawa. Tak samo dostałyśmy wczoraj gofry, po prostu wyszedł facet i nam je dał, wyszedł i nam przekazał te gofry za darmo i w ogóle tak naprawdę miły gest. Tak samo przedwczoraj lody i dzisiaj nas zaprosił tak samo na lody, więc naprawdę fajna sprawa. I tak samo my dajemy czasem te kwiatki, jak już wiemy, że nam się uzbiera z innych ludzi, którzy dają po prostu pieniądze na fundację, to my możemy komuś dać te kwiatki jakby. Opowiem Wam już to wszystko ze szczegółami w innym filmie, ale po prostu no mega, mega fajna sprawa i to jest takie miłe, jak ludzie tak do siebie są nastawieni, właśnie ci, którzy tam coś działają na tym deptaku. No hejka, ja jestem tak zupełnie, zupełnie na luzie, ubrana w bluzę, mam tutaj tylko torbę i krótkie spodenki. Idziemy teraz na plażę. My pracę kończyłyśmy dzisiaj o 20, jest godzina 23.
Więc trochę długo nam zajęło to całe przyszykowanie się, bo ja musiałam sobie zrobić moje kanapeczki, na które napaliłam się rano i cały dzień czekałam na powrót do domu, żeby właśnie je zjeść. No i co, lecimy teraz na plażę, zobaczymy, czy tam kogoś spotkamy, czy nie, bo tam jest jednak już, jak tak się pracuje na tym deptaku, to się poznaje wiele osób. Głównie mówię o takich, którzy również właśnie coś sprzedają, czy zbierają na fundację. Więc niewykluczone, że kogoś tam spotkamy, ale raczej nastawiamy się na to, że po prostu sobie tak posiedzimy, bo wieczorem na plaży jest super. I jak mi się przypomni, to wam postaram się nagrać. W ogóle sorki za to, że ten vlog to jest takie urywki w ogóle z nie wiadomo jakich dni, bo dzisiaj jest na przykład poniedziałek. Ale ja szczerze wam powiem, że zapominam nagrywać, bo kiedy my skończymy pracę, to jestem już tak zmęczona, że tylko żeby się kłaść, bo zazwyczaj kończymy wieczorem. A dzisiaj kończyłyśmy no też wieczorem, ale o 20, no to jeszcze jest, wiecie, tak się nie czuję takiego wielkiego zmęczenia. Dlatego jak pamiętam, to się staram nagrywać, ale pewnie też powrzucam wam trochę zdjęć, dlatego że zdjęć pewnie też troszkę jeszcze porobię, porobiłam, głównie jedzenia, <laughs> bo tak naprawdę żywimy się tutaj głównie McDonaldem, ale również innymi fast foodami. A wiecie, jak czasem ukradkiem się wejdzie do Maka podczas pracy, to nie mogę wam nagrać, bo jeszcze by się zrobiło większe zamieszanie i tym bardziej by to było widać. Dlatego wygląda Sopot nocą.
Tak nie robię.
No jeszcze nie jest taka wielka noc, bo jest, jak mówiłam, 23, ale no ludzie są jeszcze. Jak będziemy wracać, zapewne już nikogo nie będzie. A i sorry, nie jest poniedziałek, tylko niedziela, bo mi się <laughs> pomyliło. <laughs> Jest jednak niedziela, jutro jest poniedziałek, bo mi się pomyliło, bo grafik dostałyśmy dzisiaj na poniedziałek i mi się już pokrzeniło, oczywiście w głowie. Więc pokażę wam, jak wygląda Sopot <laughs> niedzielnej nocy. Okej, więc dochodzimy już na ten deptak. Osoby, które tu były, już pewnie wiedzą mniej więcej, bo to jest charakterystyczne miejsce. Tutaj jest taki kościół. No, tutaj mamy, jest McDonald's, no i właśnie my w tym maku często jadamy. A tam się idzie w dół na ten deptak, na którym pracujemy i na którym spędzamy większość dnia. Słuchajcie, przed wyjściem zjadłam kanapki, 4 kanapki, ale oczywiście jak tu przyszłyśmy, no to jak już jesteśmy w maku, no to jakby nie kupić nic z maku, no to to jest w ogóle jakieś chore, serio, bo ja boję się wejść po tym wyjeździe, ja się będę bała wejść na wagę, autentycznie. Słuchajcie, ja czuję, że ja tutaj przytyję tyle, że ja niby łażę cały dzień, tak te 6 godzin, czy nawet więcej, łazimy. Przytyję tyle, że to jest hit jakiś. Więc zobaczymy, ja może sobie wezmę jakieś frytki czy coś, no bo burgera to ewentualnie bez mięsa, ale tak naprawdę tam nic nie ma ciekawego w nim. Jutro na pewno idziemy na Subwaya, co nie? Na Subwaya idziemy. No, a dzisiaj może jeszcze coś zjemy, <laughs> chociaż ja nie wiem po co, ale no jak już jesteśmy w Maku, to trzeba coś zjeść.
Słuchajcie, taka szybka, nielegalna przerwa w trakcie pracy. Kupiłam sobie 3 ciastka, bo od 17 są za złotówkę tylko jedno, a normalnie 2,50 za jedno, więc to się bardzo opłacało. I takie pyszne są te ciastka, że ja je wam bardzo, bardzo polecam, a w domu jak przyjadę, to muszę sobie sama je zrobić, bo no mam przepis na bardzo podobne, więc sobie na pewno zrobię. Jesteśmy teraz w Subwayu i powiem wam, że mogę wam serdecznie polecić tą kawę mrożoną. Jest to kawa mrożona kokosowa i jak tutaj tak porównywałam w różnych miejscach tych wszystkich takich, gdzie można kupić taką kawę mrożoną, ogólnie mrożoną, to tu jest najtańsza i najlepsza, bo jest właśnie kokosowa. I to jest tak i później jak się wymiesza, to się, no to tak jakby łączy. Plus mam 2 ciasteczka, bo one również są pyszne. Dobra, więc ja już się chciałam z wami tak naprawdę pożegnać. Dzisiaj spędziłam dzień tak, że byłam cały czas w rozjazdach, pojechałam do skupu zawieźć surowce, które zbierałam dla okienka jako zbiórka taka charytatywna, więc jeśli macie jeszcze nakrętki, bo teraz będę zbierała już tylko nakrętki i płyty, jeśli macie, to możecie pisać do mnie prywatnie, ustalimy albo odbiór osobisty, albo jakąś wysyłkę, coś takiego, więc piszcie, jeśli macie. Ale przyjechałam 2 dni temu o 3 w nocy. Sorry, że tak długo się do Was nie odzywałam, ale całe dnie spędzałam na ogarnianiu rzeczy po przyjeździe. Dzisiaj byłam jeszcze z Żulikiem u weterynarza i niestety nie jest z nim dobrze, ale jeżeli jesteście na mojej grupie na Facebooku, nazywa się Świat oczami chomika i królika, to tam możecie się dowiedzieć dokładniej, no, co tam z nim, bo nie będę już tutaj się rozpowiadać na ten temat. W każdym razie wykupiłam jeszcze leki w aptece, tam byłam na poczcie wysłać paczkę. No i to tyle, tak naprawdę mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Wiem, że on był bardzo chaotyczny i za to Was przepraszam, ale po takiej przerwie jeszcze do końca nie przywykłam do nagrywania tych vlogów. Natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało i zostaniecie, bo mam plany na kolejne filmy, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Pa, pa!